Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tu Ola Żelazo. Witam Was serdecznie na kolejnym żelaznym wieczorze. Dzisiaj przed nami 10-minutowa rozgrzewka na początek dnia. Super ćwiczenia, które zawsze warto zrobić przed śniadaniem, po wyjściu z łóżka, żeby obudzić ciało, poprawić krążenie, uelastycznić nasze ciało, mięśnie, naoliwić stawy i żeby mieć full energii na nowy dzień. 10 minut. Fajne ćwiczenia, wszystkie na stojąco. To co, nie ma na co czekać, zaczynajmy. Wow. No to zaczynamy, mamy 10 minut przed śniadaniem. Stańcie troszkę szerzej niż biodra i na początku ćwiczenia oddechowe, wdech ramiona do góry, wydech, opuszczamy ich, one będą takie miękkie, obszerne, szerokie, żeby szukać przestrzeni już od samego rana, bo tutaj zaczną dziać się cuda w naszym ciele. Właśnie po tym, jak wstaniemy i zrobimy takie fajne, rozciągająco, wzmacniające ćwiczenia. Jeszcze raz głęboki wdech nosem i wydech ustami. I jeszcze raz wdech nosem i wydech ustami. Staniemy troszeczkę węziej, ręce, dłonie na barkach i zróbmy takie obszerne krążenia barkami do tyłu, takie, żeby poczuć, obudzić naszą górną część tułowia, nasze łopatki, nasze barki, klatkę piersiową. Spróbujcie jeszcze tak zrobić, żeby łokcie z przodu do siebie dążyły. One nie muszą się złączyć, ale wtedy właśnie będziemy szukać tej przestrzeni. I cały czas oddychamy miękko na kolanach, możemy je troszeczkę uginać, żeby to było od razu takie nasze przeciąganie o poranku. I uwaga, zmiana kierunku, obszernie łokcie do tyłu i wracamy do przodu i znowu próbujemy dotknąć łokcie przed sobą. Wyciągaj boki tułowia, ale przyjemności, poprawi się nasze krążenie. Uelastycznimy mięśnie, naoliwimy nasze stawy, dzięki czemu pozbędziemy się napięć i bólów i będziemy gotowi, żeby zacząć nowy dzień. I jeden. Dobra, opuść ramiona. Będziemy teraz robić nożyce pionowe ramionami, czyli jedno ramię idzie na dół, drugie do góry, ale też nie przechodzimy przez linię ciała i wyciągamy. I do tego ruchu dodaj wznos kolana, czyli przeciwległe kolano i ramię do góry. Delikatnie napnij brzuch, żeby już tutaj była praca naszego centrum. I teraz staramy się, żeby ta dłoń, środkowy palec pociągnęły nas do góry, wydłużyły jeszcze bok tułowia.
4, 3, 2, 1. Stajemy na szerokość bioder. Teraz ślizgamy się jedną ręką po udzie, a drugą przenosimy do skłonu i zmieniamy stronę. Skłon do boku, nie pochylamy się do przodu, żeby właśnie rozciągnąć boki tułowia. W tych ćwiczeniach też poprawiamy nasz metabolizm, czyli i śniadanie będzie lepiej smakować i właśnie będzie odpowiednio taki nastrojony metabolizm na cały dzień naszych zadań, jedzenia. Pamiętajcie, żeby odżywiać się zdrowo, racjonalnie, spożywać duże ilości wody. No to jest nasze ciało, to nasza maszyna i to, co do niego będziemy wrzucać właśnie jedzeniem i piciem, od tego będzie zależała jego energia, siła i moc. Okej, dobra, przenieś teraz ręce przed siebie i robimy płynięcie żabką. To jest bardzo fajny ruch właśnie też, żeby pobudzić górę tułowia. Łączymy grzbiety i zgarniamy. Nie mamy tutaj wody, ale mamy powietrze, czyli płyniemy sobie w powietrzu. I hop, i hop. I znowu tutaj w tym ruchu czujemy, co się dzieje z łopatkami. Żeby tutaj te wszystkie struktury okołołopatkowe też były rozluźnione, żeby tam się nie gromadziły napięcia, bo nie wiem, czy wiecie, ale jak się czasami zrobi taki kręcioł przy łopatce, to jest to bardzo nieprzyjemne. I jeszcze 3 odepchnięcia, 2, 1. Zostaw ramiona z boku i teraz przybliżaj łokcie do żeber. I niech to będzie takie przybliżenie ze skrętem dłoni. Dobra, to już mamy ładną tutaj pracę ramion. To dodajmy wznos kolana. Znowu, żeby aktywować nasze centrum. Wydech. Nie napinaj barków, barki rozluźnione, oddalone od uszu. Super. O to chodzi. Hop, hop. I chcemy łokciami dotknąć do żeber i jednocześnie uwypuklić klatkę piersiową. 4, 3, 2, 1. Kolana cały czas unosimy, dłonie przed sobą. Możemy troszeczkę unieść dłonie, żeby to było dla nas wyzwanie, żeby te kolana szły coraz wyżej. Nie pochylamy się do tyłu. Możemy delikatnie przechylić tułów w przód, żeby jeszcze fajniej poczuć mięśnie naszego core, mięśnie brzucha.
I maszerujemy. I hop. I teraz staramy się, unosząc kolano, dociągnąć palce stóp, żeby była taka ładna, wydłużona stopa. To też jest ważne, żeby zadbać o te stopy właśnie o poranku. I 4, 3, 2, 1. Zostaw złączone dłonie na wysokości klatki piersiowej i zacznij robić skręty górą tułowia. Zegnij nogi w kolanach, żeby właśnie dół był unieruchomiony. I tutaj nasza talia, właśnie, praca dla naszych jelit, nasz metabolizm. No, chcemy przyspieszyć troszeczkę tempo. Łokcie wysoko, ale barki cały czas rozluźnione. Hop, dobrze. 4 i 3, super, 2 i 1. Doskonale. Opuść ramiona, będziemy teraz wyciągać nogę do boku i przenosić ramiona do góry. I wszystko robimy na lekko ugiętych nogach. I mocne tutaj wymachy, znowu jak najobszerniejsze. Delikatne tapnięcie palcem o matę do boku. Hop, hop. Już się zrobiło trochę cieplej. Mi tak, już jest bardzo fajnie. I z myślą właśnie o tym śniadaniu, o kawie albo o herbacie. Będzie pyszny dzień. Chyba nie mamy wątpliwości. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Teraz stanę bokiem, będziemy robić przysiady z uniesieniem ramion, ale to są takie półprzysiady, tak żeby wypchnąć biodra do tyłu. Jak chcielibyśmy usiąść na krześle za nami, to jest wysokie krzesło. Bardziej chodzi o to, żeby utrzymać wyprostowane plecy, podciągnąć pępek do kręgosłupa i przenieść ciężar ciała na pięty. Jeszcze schodząc w dół, zerknij na swoje kolana i upewnij się, że kolana nie zbiegają się do wewnątrz. One, zobaczcie, idą przodem. Jeszcze chwila. 4 i 3. Super. 2 i 1. Doskonale. A teraz przejdź do marszu, ale takiego marszu, żeby mocno wysuwać łokcie do tyłu. I niech ten marsz będzie znowu trochę bardziej dynamiczny, żeby już teraz podciągnąć, podgrzać nasze tętno. I jest fajna moc.
I o to właśnie chodzi. Dobra. Ok, zatrzymujemy się. Znowu na lekko ugiętych nogach, kolana połączone, ramiona przed siebie i wystawiamy nogę, ale tym razem ramiona są rozpostarte. Otwieramy mocno, tak żeby otworzyć klatkę piersiową i działamy. 6 i 5, super, 4, 3 i 2 i 1. Z wdechem ramiona do góry, połącz dłonie, przekręć wnętrza dłoni wysoko i wyciągnij boki tułowia, wyciągnij cały tułów, weź wdech, z wydechem skłon do boku, znowu wydłużenie tułowia, wróć do centrum i z kolejnym wydechem skłon w drugą stronę. Wyciągnij się jeszcze raz mocno, jak najmocniej spójrz na dłonie. Teraz oprzyj splecione dłonie na potylicy z wdechem. Głowa opiera się o dłonie. Z wydechem połącz ze sobą łokcie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze raz wdech. I wydech. Wyciągnij ręce, rozpleć i bardzo wolno zacznij opuszczać ramiona. Ok. I jeszcze skłon w jedną stronę, ciach, skłon w drugą stronę. Ręce na biodrach, skłon do przodu na lekko ugiętych nogach z wyciągnięciem pleców. Zaangażuj mięśnie brzucha. Opuść brzuch na uda, opuść głowę tak, żeby czubek był skierowany do maty. Weź głęboki wdech i z wydechem rolującym ruchem przejdź do stania. Na koniec spionizuj głowę, żeby się nie zakręciło. 3 krążenia barkami do tyłu, 3 krążenia barkami do przodu. I moi kochani, właśnie teraz minęło 10 minut naszych ćwiczeń. Jesteśmy gotowi, żeby powiedzieć nasze dwa magiczne słowa przed pójściem na śniadanie. A zatem 3, 2, 1, mamy to! Woo, woo, woo! No ja już sobie teraz skaczę, bo jestem już bardzo pełna energii i bardzo zadowolona, że z taką fajną energią zaczynamy nowy dzień albo wieczór, bo wieczorem też te ćwiczenia dają fajną moc, żeby się przygotować do tego, co nas czeka też fajnego, na sen i na taki relaks. Dziękuję bardzo za dziś i do zobaczenia na kolejnych treningach. Buziaki. Mua! Ha, ha, wow!